Cześć, dzisiaj spotykamy się na moim kanale Łukasz Kocha Komiksy. Porozmawiamy dzisiaj.
A to nie dobry horror? <laughs> Nie, może być na twoim.
Możemy na dobry horror, może być jednocześnie, wiesz, dla mnie to tam...
Tak, będzie na obu. No.
Na obu będzie, bardzo dobry pomysł, świetny pomysł. To będzie na obu, to witajcie na y, kanale Łukasz Kocha Komiksy i...
No. I dobry horror.
I dobry horror, ta <laughs> jedna wielka rodzina horrorowa.
Tak.
Dzisiaj porozmawiamy o dwóch komiksach od Non Stop Comics.
Tak.
One wyszły w przeciągu dwóch ostatnich miesięcy. We wrześniu y, wyszedł Dom Slaughterów, a w sierpniu wyszedł Coś zabija dzieciaki.
Tak. Tak.
A my czekaliśmy, żeby porozmawiać o obu tytułach, bo oba czytamy, oba lubimy. I od którego zaczniemy, Michał?
No chyba od głównej serii. Zwłaszcza to jest takie lekkie zamknięcie, nie?
Dobra. Dobra, to ja ci oddaję głos o tym tomie.
O, już od razu? No, y, okej, ja jestem wielkim fanem tej serii.
A co?
<laughs> Od razu chciałem powiedzieć.
<laughs>
Chociaż ona nie jest teoretycznie sama sobie zbyt skomplikowana, nie?
Nie.
Y, fabularnie. Ja powiem t- tak, że y, ja, mi się ona teraz bardziej podoba i po pierwszych dwóch tomach y, nie miałem takiego hype'u na nią, a im dalej w las, tym mi się podoba coraz bardziej. Tak naprawdę. I nie wiem, czy tu przypominać fabułę, bo to wszyscy już omawialiśmy poprzednie tomy.
No możemy, możemy już nie przypominać, możemy przejść od razu do fabuły tego tomu.
Generalnie w... tak, ale w, w, siód-, w siódmym tomie jest jakby zamknięcie drugiego cyklu, że tak powiem, albo drugiej przygody tej bohaterki głównej, czyli Eriki Slaughter. Bo pierwsze cztery tomy to było tak, że ona, no pierwsze dwa tomy to ona miała zadanie, jakieś tam zadanie z tego swojego zakonu. I w, trze-, w, trzeci, w trzecim ona się urwała, że tak powiem, temu zakonowi, zbiegła.
Tak.
A w czwartym były retrospekcje, to było zamknięcie tej pierwszej historii, tylko że jak ona ucieka, jakby wypowiada posłuszeństwo zakonowi.
Zgadza się.
Tak, a piąty, szósty, szósty i siódmy to jest ta, ta, że ona jest tak na, na gigancie, a że mafia nie wybacza, czyli dom Slaughterów nie wybacza, to posłał za nią zabójczynię, tak? I ona ma coraz bardziej pod górkę, no.
Zgadza się.
I niby przygoda jest ta sama, kolejny potwór w tygodniu do pokonania, ale już w zupełnie nowych okolicznościach, bo już nie ma pomocy zakonu, jest jeszcze ścigana przez zabójców.
Teraz przykładowe strony pokazuję. O, od razu chcieliśmy podziękować, yy, ja akurat chciałem podziękować Non Stop Comics za udostępnienie yy, komiksów do recenzji, tych komiksów. No bo Michał, ty swoje egzemplarze kupiłeś gdzie? Na M F C, tak?
Tak, tak, ty pokazuj te całostronicowe, to jest charakterystyczna cecha narracji tego komiksu, którą ja uwielbiam, że oni tak przywalają takimi, y, rysunki to, to są fantastyczne po prostu.
Przynajmniej. Tak. Tak. Walter de Ratera, no tutaj widać, że odwalił kawał bardzo dobrej roboty.
A co, co jest najlepsze, że to mi się podoba, że tutaj są rysownicy się zmienili w stosunku do pierwszych tomów, tak?
Tak.
Dobrze mówię?
Nie, nie.
Czy pie-, nie, Delatera?
Cały czas Walter, tak, Walter de Rotera. To w tej drugiej serii.
I, a w tej drugiej się zmieniają.
Tam, tak, zmieniają się na przemian są inni.
To, tak, ale ch-, chciałem powiedzieć właśnie, że to są trochę rysu-, rysownicy inni, ale spójność stylistyczna jest, one są spójne stylistycznie, nie? To jest też fajne.
Tak, bo tam ma, y, mamy tą y, Leticję Cadonici, ona jest bardzo podobna, jeśli chodzi o styl do Waltera de Rotery. Bardzo ma podobny styl rysunku.
Tak.
Ja nie mówię, że to jest identyczny, ale podobny bardzo.
Tak, i ta sama... No ja bym nie odróżnił. I też jest te same narracyjne zabiegi, że tam stronicowe, brutalne kadry, plus ta dynamika scen akcji, to jest nie do odróżnienia, bo styl stylem, ale narracja jest bardzo zbliżona.
Tak.
I to się czyta jak...
No i tutaj w tej drugiej serii ja bym powiedział, że nawet trup się bardziej ściele gęsto niż w tej pierwszej.
No.
Nie przyzwyczajajcie się do bohaterów, bo może się okazać, że tak.
Tak, tak. Właśnie, a dobra.
A wracamy do tego.
Ale wróćmy do, wróćmy do tej serii. Jako, ja, to, to najlepsze, te serie się o siebie z jednej strony są, bardzo się uzupełniają, a z drugiej strony się bardzo różnią.
<laughs>
I ta, ta co zabija dzieciaki, to ona wisi na bohaterach.
Tak.
Bo historia jest prosta. Zabili go i uciekł, grają się z potworami. Ale oni tak tu tworzą tych bohaterów i takie dramaty tam się dzieją, że po...
Wiesz co, ten, ten tom się też kończy tak samo jak trzeci.
No właśnie.
Zauważyłeś to? Że ona odjeżdża autobusem?
Tak, tak. Tak. No i właśnie, mo- można powiedzieć, że to jest powtórka z rozrywki. Znowu zabija potwora i znowu, znowu odjeżdża.
Nie. Nie.
No właśnie nie.
No właśnie nie.
I to jest, y, te całe emocje, które na tym krąż-, y, stoją, są zupełnie inne, bo zmieniły się warunki brzegowe, że tak wyrażę. Tak? I to jest, to jest niesamowite w tej serii, że tutaj nie ma jakichś skomplikowanych y, <coughs> historii, ale w tym jest tyle dramaturgii, tyle napięcia i tyle łzy, która się wokół zakręci niejednemu, że po prostu ja nie mogę.
Tak.
Czytam z duszą na ramieniu tą serię.
Do tego jest tutaj pokazana nasza główna bohaterka, że ona jest, może być ciężko ranna, jakoś inaczej zraniona, jest tak. No tutaj jest główna przeciwniczka tego tomu. Ja pierdzielę, jaka ona jest y, bezwzględna, dosłownie, po trupach, do, po trupach do celu.
No. No. Tak, tak, tak.
E,
Dokładnie tak, to jest ten. No. A Erika jest niesamowita. No właśnie, te, te, to nawet pokazane to właśnie.
to samo chcę, <laughs> to samo pokazujemy, tak.
No, tak. Jak ona improwizuje, jak y, się martwi o tych swoich y, podopiecznych, to nawet y, to nie taka super bohaterka. Jak tu się uczy strzelać z łuku, to nie trafia, wszystko i pies jest.
Nie, nie, bo ona była ranna w poprzednim tomie, pamiętasz? Miała uszkodzoną rękę.
Tak, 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 tak.
A dzień dobry.
Tak, tak. Tu, tu wszystko jest takie, y, no napięcie jest ogromne przez te właśnie detale. Kurde, ja nie wiem, jak takimi prostymi środkami tak y, można trzymać na granicy fotela czytelnika, <laughs> szczerze mówiąc.
No jak widać się udaje, bo tutaj już mamy Tyle mamy akcji, mnóstwo mamy akcji.
No.
Ja tutaj chcę bezspoilerowo pokazać jak najbardziej. To jest, nie, nie są rzeczy dla Alicji na pewno.
Tak, i te, tak, i te sceny walki są niesamowite, dynamiczne, po prostu to jest on i, no i kolor, to, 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 tak oni tutaj światłem grają i tym, tym.
<laughs> Tak.
Jezu, to, to jest bezbłędny po prostu ten komiks. O.
No właśnie, ja się chciałem ciebie zapytać, Michał, jak oceniasz zakończenie tego tomu?
No.
Ogólnie, bez spoilerów.
Y, no właśnie, no właśnie znowu mnie tu przytrzyma, y, jest taki cliffhanger, tak to się mówi. Chodzi o to, że niby się zakończa historia, ale tyle, nadal pozostaje tyle napięcia i co dalej, co dalej. No, ja odczułam dramaturgię tej Eriki tutaj, w jakim ona jest położeniu i się z nią bardzo, nie, nie mówię, że utożsamiam, ale, ale
Ale nie, czy byłeś zaskoczony takim obrotem spraw, że tak się zakończy akurat?
a byłem zaskoczony, ale to pasuje do tej serii. Yy, tak, bo jeszcze przy, że raz, żeby się nie przejść do bohaterów, a ta seria jest właśnie, że trochę łamie serduszka. Chodzi o to, że no, jest tu dużo dramatów w tych seriach i nawet jak wychodzi, wychodzi, wiecie, czego ja bym to porównał?
Tak.
To jest dalekie porównanie, ale do Konstantina Hellraisera, że nawet jak tu Erika wygrywa, to nie obywa się bez ofiar i nikt nie jest szczęśliwy, tak?
Tak.
To jest, no to ciężki komiks to jest. I nawet nie tylko, że porusza ciężkie tematy, że krwi, tylko tu wszyscy cierpią <laughs> cały czas, nie?
No ale tutaj mamy, y, y, ofiarą zostaje, nie powiem kto, ale pewna postać, którą polubiliśmy od kilku tomów bardzo.
Tak, tak, tak. Właśnie o to chodzi, że tu postacie są świetnie napisane, yy, <clears throat> można się z nimi identyfikować. Właśnie w, w, w pierwszych dwóch tomach to był jeden dzieciak, później mamy ten, nie mówię, znowu powtórka z rozrywki, ale tak, właśnie.
Trzech. Pierwszych trzech był jeden.
W pierwszych trzech, tak, tak. Tu właśnie mamy innemu niby, właśnie, niby schemat jest identyczny, ale te emocje nadal są, bo właśnie te warunki brzegowe się zmieniają i ta sytuacja jest coraz bardziej dramatyczna. Jak ona by teraz... Yy, I kurde, ja nie... Ciekawe jak głęboko to pójdzie, tak? I, i co dalej? Ja cały czas sobie zadaję pytanie, co dalej? Po prostu ten James Tyrion to potrafi napisać. Kurde.
Tak, i jeszcze się zastanawiam właśnie, y, co się stanie z, y, jakie konsekwencje będą wyciągnięte odnośnie tej całej sytuacji, którą mieliśmy do czynienia w tym tomie. Ogólnie z tym rozwiązaniem głównym. No bo tak oficjalnie to teraz mamy do czynienia z tym, że ktoś tutaj nie żyje. I nie mówię teraz o tym ktoś przed chwilą, tylko ktoś inny, ktoś ważny w tej serii.
Tak, tak.
I teraz pytanie, co zrobią twórcy tej serii i co zrobi ten zakon teraz?
Okej. Ja mam wrażenie, że to Tyrion ma to wszystko przemyślane, bo tu takie sceny, no Bo to są za yy, fantastyczne pomysły, żeby zostawiać się przypadkowi. To mam nadzieję, że on już ma pomysł, co, co dalej będzie.
Tak.
Zwłaszcza to się bardzo też grywa, w domu to też, też są takie zabiegi. Tam są takie pojedyncze sceny, które, te, które wiadomo, że gdzieś dalej poprowadzą, nie?
No właśnie, to możemy po prostu przejść do domu Slaughterów.
Yy, Tak, tak, tak.
A co ten tom tutaj, po lekturze tego tomu, co cię zaskoczyło tak pozytywnie najbardziej?
Pozytywnie czy w ogóle? Czy, czy negatywnie?
Ogólnie może. Może, może negatywnie.
Znaczy ja mam z tą serią problem. I uwaga, te serie doskonale się uzupełniają i to zabija dzieciaki nie byłoby tak ciekawe bez domu Slaughterów. Ja mam wrażenie, że nie można ich czytać y, osobno. Ja nawet mam taką, y, bo ile coś zabija dzieciaki, to jest prosta historia z jednym głównym bohaterem, którego lubimy i po prostu gaje się z potworami i ucieka przed innymi zagrożeniami. A Dom Slaughterów jest zupełnie odwrotny. Nie mamy jednego bohatera, tylko mamy <laughs> w każdym numerze innych bohaterów i nie mamy prostej y, tej, prostej fabuły.
Nie.
Tylko mamy wręcz przeciwnie, mamy skomplikowane polityka, historia i, i właśnie y, różne zakulisowe zagrywki i te techniki. No, tu bohaterem jest to, kto, kto jest napisany na okładce. Bohaterem tej serii jest Dom Slaughterów. Tu nie ma bohatera.
Tak, ale dokładnie, a tutaj można powiedzieć, że jednym z bohaterów, znaczy w tym przypadku może nie głównym, ale y, dotyczącym tego, to, y, który jest w centrum w tym tomie, jest Wabik.
No. To tak, jest w tym tomie. Tak.
Dzieciak, który już się przewinął chyba w drugim tomie albo w trzecim, to mamy do czynienia z tomem czwartym właśnie.
Tak, Wabik.
I, i co byś powiedział na temat tego bohatera? Zaciekawił cię? Nie wiem, przeraził? Wystraszył?
A czy do, ten Dom Slaughterów ma w ogóle taki patent, że w każdej, w każdym jednym y, tomie jest jakiś naprawdę niezwykły bohater. Bo w drugim tomie był ten taki, powiedzmy, był autystyczny sawan, ten chłopak y, na tym statku.
Mhm.
To był dla mnie najciekawszy tom. Pierwszy, w, w trzecim był z kolei ten dwóch.
On tutaj, on tu wraca na koniec.
No właśnie o to chodzi. O ile w Coś zabija dzieciaki mamy jednego bohatera, którego śledzimy, to tutaj co tam, oni się wymieniają, tam przenikają i każdy jest na swój sposób wyjątkowy i każdy jakoś y, pasuje się w tą mitologię tego domu i w całą jego historię.
Tak.
I to jest niesamowite, jak oni tutaj pogłębiają, rozszerzają i to pokazują i, i tych bohaterów wykorzystują po to, żeby pokazać, jak ten dom Slaughterów działa.
Tak.
Ci bohaterowie są bardzo ciekawi, bardzo, bardzo ciekawi.
Zgadza się.
Ka- każdy może to ktoś sobie się nim utożsamiać. I to jest trochę też minus tej serii, moim zdaniem, bo Polubię jakiegoś bohatera, czy tam następny tom i mamy zupełnie kogoś innego, nie? To jest...
Tak, albo tutaj, jak, jak wspomniałem wcześniej, tutaj się trop bardziej ściele gęsto niż w tamtym, w tamtym tytule.
O Jezus, tak, tak. Ja, ja już w ogóle, to to już chyba, <clears throat> nie powiem, że to jest minus, ale moim zdaniem to oni też przesadzają, bo to, co oni tam pokazują i jakie to jest brutalne, to po prostu oni chyba przekraczają kolejne czerwone linie. Ja nie wiem, czy ten, ja no, to ten, bo o ile jeszcze w coś zabija dzieciaki, no to te coś dzieciaki zabijają potwory. Jeszcze można to znieść, a tu mamy egzekucję, już nie chcę bardzo spoilerować.
Tak.
Na dzieciach to jest po prostu strasznie okropne. To jest okropnie seria dla dojrzałych. Oczywiście to ma pokazać y, tą dwuznaczność tego domu Slaughterów, tak naprawdę ich metody działania, że to oni to nie są, to nie jest pozytywny bohater, nie?
Tak. No ale
I Erika ma przerąbane, że oni, no.
tak. No ale chodzi o to, że ten dom Slaughterów musi zostać w ukryciu i nie może nikt wiedzieć o nim, jak najmniej osób, a najlepiej te, które poznały tę tajemnicę, są likwidowane. Yy, wiesz, udawany jest jakiś, nie wiem, wyciek gazu, jakiś, nie wiem, pożar instalacji elektrycznej albo coś innego. No właśnie. Yy, a co cię najbardziej, nie wiem, bo mnie na przykład yy, sama końcówka nie tyle rozczarowała, byłem negatywnie, to dużo powiedziane, zaskoczony, bo jeden z tych bohaterów, o których tutaj wspomniałem, no niestety nie doczekał końca tego,
Mhm. No tak, tak, no właśnie.
końca tego tomu.
Tak, to są bardzo kontrowersyjne rozwiązania fabularne.
Mhm.
To jest trochę bardziej zaskakujące niż te zabija dzieciaki, ale tu się tyle dzieje, tyle jest wątków, bo o ile to zabija dzieciaki, to jest jeden główny wątek. To tu mamy tyle wątków.
Tak.
Tam były też takie, retro, nie, nawet nie retrospekcje, ale takie sytuacje, że tam pokazali przy komputerze jakiegoś faceta i pokazywali inne wątki z historii tego zakonu, dzieje się to wielotorowo, no to no, doskonale rozbudowuje ten, ten świat. I bez tego to, to byłby tylko ganianie się z potworami, tak? Wzruszające i dramatyczne, ale nie do końca tak ciekawe. A teraz to mamy... Uh!
Teraz ci powiem, że jeśli chodzi o ten tom, pojawiają się dodatkowe osoby nowe, które chcą tam zamieszać, które chcą właśnie zdobyć władzę, zdobyć jakieś wpływy w tym domu, które wcześniej tam jedynie w tle były pokazane.
Tak.
Byłem zaskoczony w ogóle, że właśnie te osoby z tła teraz przyjmują, przyjmują pałeczkę. Ja, by, ja się tego w ogóle nie spodziewałem.
No. No, ja też nie. Choć to jest rozpisane, na, mam nadzieję, na, na coś, na bardzo szerokie, znaczy na bardzo dużą historię, coś mi się wydaje.
Zaraz się okaże, że to zabija dzieciaki zrobi się spin-offem Domu Slaughterów, tak? Bo ta historia w domu...
Być może, kto wie.
<laughs> No właśnie, ja to nawet nie traktuję jako spin-off, tylko jako dwie uzupełniają się ten, y, serię.
Kto wie.
Bo tutaj Coś zabija dzieciaki, ten dom Slaughterów ją gania, a tutaj nam pokazuje, z kim mamy do czynienia. Tak naprawdę.
Tak.
I to się inaczej zupełnie odbiera.
Że z taką dużą organizacją, która chce mieć wpływy wszędzie dosłownie i w której tej organizacji są inne domy, czy tam inne klany, które między sobą też walczą o władzę.
Tak, ja, mój brat nawet napisał w podsumowaniu tygodnia, dwa tygodnie temu, że to jest skrzyżowanie y, Hogwartu z Watykanem.
<laughs> A co zaczął czytać Adam?
Ja mu, ja mu opowiedziałem, co się dzieje i on taki wniosek wysnuł.
Aha.
Bo z jednej strony mamy te szkoły, te szkoły, domy, te sposoby ich y, działania, uczą się tego, tych technik, a z drugiej strony mają tam historyczne jakieś y, rodowód, tak naprawdę quasi-religijny, jakieś rytuały, walkę o władzę, mordowanie Bogu ducha winnych ludzi, krew i pożoga, tak?
No bo to prawda. Tak.
I to jest y, niesamowita historia, tak naprawdę.
No, no ja...
Powiedziałbym, że w domu Slaughterów są ka- kapitalne pomysły. Kapitalne pomysły są, tak?
Kapitalne pomysły, a do tego powiem ci, że to główną tylko oś fabularną narzucił James Tynion czwarty, a co drugi tom się zmieniają scenarzyści. I rysownicy też się zmieniają, bo teraz masz, masz Sama Jonesa akurat.
A.
W poprzednim tomie był Tane Brombal.
Mhm.
No i ten historię tego y, czarnoskórego właśnie byłego Butchera, tak, dostaje, dostaniemy w piątym tomie.
Patrz, Butchera. Tak, tak. To, tak, tak.
Tyle, tyle ci mogę zdradzić, więcej nie chcę ci mówić odnośnie tego.
O, spoko.
Tak, yy, no właśnie, no to podsumowując powoli oba tomy, obie historie, no ja, ja polecam obie nadal, wysoki poziom, każdy znajdzie coś dla siebie, jeśli szukacie właśnie historii o jednej głównej postaci, no wiadomo, że tam też się pojawiają inne, ale od początku do końca tu Erika jest główną bohaterką.
Tak. Tak. To jest, to jest taka prosta historia, pełna akcji, dramatu i emocji, tak naprawdę, trzyma, trzymająca w napięciu.
Tak, zgadza się.
Utożsamiamy się z bohaterem, polubiliśmy i śledzi, śledzimy tej walkę o dobro i sprawiedliwość w okrutnym świecie, tak?
Zgadza się. I pokazujemy, że jak jednostka próbuje być przeciwko wszystkim, którzy staną na jej drodze.
Walczyć z systemem.
No akurat tutaj dostajemy, bo powiedzmy, że to jest spe- specyficzny y, rodzaj Eriki.
Tak, tak. Tak, tak. Ale to jest fantastyczna postać, po prostu zakochać się można, że się tak wyrażę.
Tak. Jak to mówią, każda potwora znajdzie swojego amatora.
Tak, tak, tak.
<laughs> A e, dosłownie.
No ale babka z jajami.
E, a tutaj te, ta seria dotyczy po prostu y, historii.
Tak.
Y, co, co to mamy inną historię związaną z jakimś pojedynczym najczęściej y, byłym członkiem albo obecnym członkiem domu Slaughterów, jakoś powiązanym.
Tak.
W tym tomie mieliśmy o niepełnosprawnym chłopaku, który wyczuwa potwory i je zabija, który nie ma rąk, ale jakoś, widzisz, jakoś daje radę.
Tak. Tak. Tak.
Yy, nie wiem, co jeszcze chciałbyś dodać.
No chciałbym dodać, że ten Dom Slaughterów właśnie jest zupełnie inną serią od Zabija Dzieciaki, bo o, właśnie te postacie i są raczej, żeby pokazać y, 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 działanie tego domu, tak?
Tak.
Trudno się z nim... To, to jest to, co mnie trochę w tej serii... Dlatego wolę to Zabija Dzieciaki, bo w Domie Slaughterów nie za bardzo mam się z kimś y, utożsamiać, bo w następnym tomie mamy kogoś innego, tak? I to jest...
Tak.
Ale z drugiej, ale z drugiej strony y, te postacie są tutaj, żeby pokazać y, to lore, tak? Tego Domu Slaughterów, ten świat i to uniwersum, które ma kapitalne pomysły. I przez te różne historie z różnych y, czasów, powiedzmy okresów, z różnych miejsc, pokazuje, y, daje nam wgląd w to uniwersum. I dlatego tak, to jest o wiele bardziej wielowątkowa i rozbudowana, ale no ma swoje minusy, bo też jest za brutalna.
Tak, zgadza się.
Oni przesadzają moim zdaniem. No jak ktoś lubi krew i...
Tak, ja, ja bym ci powiedział tak, że ja nie zdążę się dobrze przyzwyczaić, yy, polubić bohatera, ale się i później się okazuje, że on jest po prostu ściągany z planszy.
Tak, tak, ale to jest, to jest arcyciekawe.
Dosłownie.
Pomysły są kapitalne, po prostu ktoś ma wyobraźnię, naprawdę. Niby gdzieś to widzieliśmy, te właśnie domy i tak dalej, ale jak oni wymyślili z tymi maskami, że białe, czarne, potem szkarłatne, purpurowe, czy tam ten, nie, no niesamowite to jest. I to...
No i każdy z tych domów walczy o upanowanie nad ogólnie.
Tak, każdy, każdy ma inną rolę też trochę i to się trzyma kupy.
Zgadza się.
I to, to mamy to pogłębione, a z tymi maskotkami to już jest niesamowite, to oni myśleli, tak, to jest, tak,
Tak. To, to jest w ogóle tak przerażające, to jest świetny pomysł na horror. A jak wiemy, twórcy, twórcy Dark robią yy, dla Netflixa.
tak, ale je, no, to liczę, że tak, no to może tego nie spierdzielą, proszę nie spierdzielcie tego.
Coś zabija dzieciaki. No, mam nadzieję.
No je, jest to straszne, ale jest tu jakiś czarny humor. Jak ja czytam, jak y, te rozmowy tych yy, Slaughterów z tymi ich maskotkami, które wtedy wcześniej były potworami, które upolowali i oni tam dyskutują. To, to jest takie, to jest straszne, ale to jest zabawne, jak się przekomarzają.
No ale wiesz co, z jednej strony jest zabawne, ale z drugiej, no mówię, sam powiedziałeś, jest straszne, przerażające, jak główna zabawka ośmiorniczka Eryki, że mówi, że ciągle tam, wiesz, same, same negatywne rzeczy o niej opowiada i że...
Nie? Tak. Tak, jak Erika się, w takim momencie, jak już kolejny plan, który bardzo jest naciągany i jedna szansa na milion, że wyjdzie, Erika się pyta swojej maskotki, jak myślisz, co się stanie? No mówi, wszyscy zginiemy. Ja mówię, no nie, ja to taki czarny humor.
<laughs>
Nie? I, i super.
Bo nie, że wszyscy zginiecie, no bo nie, chyba nie mówię o sobie, chyba nawet.
A tak. Chyba o sobie też, nie pamiętam, ale zabawne to jest bardzo.
No
Dobra, ja ci dzi- dzi- za dzisiaj dziękuję. Mam nadzieję, że się wkrótce zobaczymy, bo się wkrótce zobaczymy.
tak.
Dziękuję ci za rozmowę.
Tak, tak.
Yy, ja nie chciałem po...
Ja jestem wielkim fanem tej serii. Kocham ją, tą serię i czekam na każdy ten od, od numer.
Tak. Yy, obie, obie serie. Obie serie w sumie, tak.
Tak, obie, obie, obie.
Yy, ja bardzo dziękuję jeszcze raz Non Stop Comics za egzemplarze do recenzji tych komiksów. Yy, nie moim gościem, bo tutaj był podwójny odcinek, tak, i na mój kanał, i na...
Tak, Alicja była gościem.
I Alicja była gościem, cześć. <laughs>
No.
Dzięki, dzięki za rozmowę, Michał, trzymaj się, cześć i my zachęcamy do, do lektury tych komiksów.
Dzięki. Bo, bardzo, to jest jeden z lepszych komiksów roku dla mnie.
Do... Tak.
No, dzięki.
Cześć, cześć.
Cześć.
Tata, zbudowałam taki dla ciebie domek.
Okej.